Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. W tym filmiku mamy dla Was taką malutką, słodziutką poduszeczkę, którą możecie sami uszyć za pomocą szycia maszynowego. Będą Wam do tego potrzebne również różne materiały i wypełnienia. Zaraz pokażemy Wam wszystko dokładnie, co będzie Wam potrzebne. A to jest taka bardzo uniwersalna poduszeczka. Przy takim kształcie, jaki tu widzicie na górze, to może być obojętnie jakie zwierzątko. Tutaj macie liska, ale to może być również kotek albo sowa, albo coś, co ma na przykład różki, jakiś jelonek, reniferek. I właśnie jeśli chodzi o wielkość, to ona również zależy od Was. Możecie sobie dobrać obojętnie jaką wielkość. To jest dosyć mała poduszka, możecie zrobić sobie większą. I tutaj są wszystkie rzeczy, które będą nam potrzebne, czyli mamy szpilki, mamy wypełnienie, czyli fizolinę, tutaj mamy też nożyczki i mamy materiały. Materiały są od razu wycięte. I to jest ważne, żeby wyciąć podstawowy materiał właśnie w taki kształt. To jest owal. W każdym razie nie do końca i niedokładnie wymierzony owal. I dodatkowo ma tutaj takie zagłębienie. Jeszcze jest półkole z niego wycięte. I to jest właśnie taki kształt, który możemy użyć do zrobienia poduszki w kształcie obojętnie jakiego zwierzątka, który ma uszka albo różki. My się zdecydowaliśmy na liska, bo mamy taki ładny pomarańczowy materiał. A to jest pyszczek liska. Teraz te wszystkie elementy przyklejone są klejem gorącym. W zależności dla kogo jest ta poduszka, jeśli jest dla dziecka, to może lepiej nie przyklejać tych elementów, ponieważ klej może być trujący. Najlepiej je wtedy przyszyć. To jest spód, a to jest góra. I zszyjemy jedno i drugie, a potem wypełnimy wypełnieniem. I tutaj mamy filc. Z filcu zrobione są oczka i nosek i dodatkowo z pluszowego materiału te białe łatki dookoła oczków. <laughs> Dla pewności jeszcze przyszyjemy maszyną te wszystkie elementy, żeby się lepiej trzymały, ale oczywiście mogą zostać przyklejone tylko klejem na gorąco albo tylko przyszyte. To zależy od Was i jakie macie możliwości, czy macie w domu taki klej, czy też wolicie wszystko przyszyć maszyną. Klejem na pewno jest dużo szybciej, nie trzeba używać żadnych szpilek. I właśnie mamy tutaj taki uniwersalny kształt. Jeśli zrobicie taki kształt i w zależności od tego, jakiego koloru macie materiał, to możecie potem różne zwierzątka, poduszkę w kształcie różnych zwierzątek z tego zrobić.
I teraz jeszcze obszyjemy dookoła te łatki białe i przyszyjemy mocniej nosek i oczka. I to jest gotowe. Teraz bierzemy spód, nakładamy na górę, przyszywamy. Oczywiście to jest ważne, żeby to były takie same kształty, jeśli chodzi o spód i o górę. Z tyłu możecie przyszyć też na przykład ogonek tego zwierzątka. To też jest ciekawe, aczkolwiek to jest sama głowa. I teraz przykładamy spód równo, potem przyczepiamy szpilkami, a następnie przyszywamy.
Już mamy przygotowane. <clears throat> Tutaj zostanie otwarcie i przez to otwarcie wypchamy całość i przewrócimy na drugą stronę. <clears throat> A teraz zszywamy wzdłuż tych szpilek. Bierzemy maszynę i ustawiamy sobie na zwykły, najprostszy ścieg. Tutaj ważne, żeby wszystko było równo ułożone. Oczywiście wszystkie niedoskonałości można wyrównać odpowiednim ściegiem. Szczególnie przy tych uszkach ważne, żeby powstał dobry kształt, bo inaczej będzie krzywo. Możemy sobie pomóc szpilką, żeby wyciągnąć dokładnie właśnie tam, gdzie jest szczególnie wąsko na uszkach.
I tak wygląda gotowa poduszeczka. To miejsce rozcięcia trzeba ręcznie zszyć, najlepiej przezroczystą nitką. I właśnie mamy tutaj z jednej strony i z drugiej strony liska. Dobrze jest wypchać tak nie za mocno, ani nie za słabo. Wtedy poduszka będzie w miarę sprężysta. I jak Wam tutaj mówiłyśmy, z tego kształtu możecie zrobić obojętnie jakie zwierzątko. Tutaj mamy taki ładny materiał i dlatego ładny pomarańczowy materiał i dlatego mamy liska, ale może to być kotek, jeśli chcecie mieć kotka, szop pracz albo cokolwiek innego. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że ten pomysł się Wam podobał. Zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!